To tutaj, aha, dobrze. No to cóż, jestem, wy jesteście, czwartek jest, minęła 19:30, więc Kulturalny Donosiciel. Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jak zwykle przedstawimy to, co już się odbyło w kulturalnym świecie Rybnika oraz to, co będzie. Więc ja będę musiał znikać, żeby nie przedłużać. Podobno za dużo mówię, za dużo się pokazuję, więc pierwsza relacja dla Was i jedyna w dzisiejszym programie.
Spotkania autorskie z artystami na ogół cieszą się, powiedzmy to elokwentnie, umiarkowaną popularnością, chyba że jak w tym przypadku chodzi o tak niezwykły zespół jak Kabaret Młodych Panów. Spotkanie z gwiazdami polskiej sceny kabaretowej przyciągnęło, jak widać, do jednej z rybnickich restauracji prawdziwe tłumy i nie ma się co dziwić, bo przecież niecodziennie można się spotkać osobiście z artystami jednego z najbardziej popularnych kabaretów w kraju, a już na pewno najbardziej popularnego w Rybniku.
Ja, moi drodzy Państwo, oddaję głos kabaretowi.
Bo jak podkreślali bohaterzy wieczoru, nie brakuje im codziennych dowodów sympatii rybniczan.
Na każdym kroku dostajemy kwiaty, pączki, jak ktoś upiecze ciasto, to od razu biegnie na ulicy, daje nam. Także bardzo, bardzo Rybnik kocha kabaret Młodych Panów.
A za co tak dokładnie rybniczanie kochają młodych panów?
Za wszystko właściwie, bo <laughs> za to, że są, że możemy się my, rybniczanie, pochwalić takim kabaretem, że zaistnieli na scenach właściwie ogólnopolskich. No i zawsze je oklaskujemy. Także za humor przede wszystkim.
I trzeba przyznać, że to rzadki przykład miłości w pełni odwzajemnionej.
Właśnie często jest tak, że kabaret nie występuje w mieście, w którym albo bo go tam nie lubią, bo nie chcą, a my mamy tak, że gramy po kilka razy w roku, więc myślę, że ta miłość jest odwzajemniona.
A tego wieczora przybyli wypytywali młodych panów dosłownie o wszystko. Od pomysłu na kabaret, po trudne początki, na planach na przyszłość skończywszy.
A przed nami sporo zaproszeń, więc nie przedłużam, bo czas jest ograniczony programu i zapraszam na zaproszenia.
W galeriach Domu Kultury Chwałowice mamy okazję zapoznać się obecnie z twórczością dwóch niesamowitych fascynatów fotografii z Łodzi.
Markiem Trzeciakiem i Michałem Ludwiczakiem. Ich wystawy prezentowane są w galeriach Domu Kultury. 9 września o godzinie 18 odbędzie się finisaż wystawy ich wspólnej zatytułowanej Złotem malowane, utkane z błękitu, podczas którego również zaprezentowane zostaną na dużym ekranie diaporamy przygotowane przez autorów. Zapraszam gorąco na Święto Fotografii Przyrodniczej do Domu Kultury Chwałowice.
Zapraszamy Państwa na wielki koncert muzyki i pieśni chrześcijańskiej w Rybniku Golejowie. Zapraszamy mieszkańców Rybnika i okolic. Wiele atrakcji, wiele niespodzianek. Serdecznie zapraszamy. 7 sierpnia, godzina 16, Grzybówka, tak zwana Grzybówka w Golejowie.
Zapraszam Państwa serdecznie do herbaciarni White Monkey na ulicę Kościuszki na Port Sztuki. Będzie to Port Sztuki trochę dla dorosłych, ze względu na prezentowaną wystawę aktu Sebastiana Góry. Tego wieczoru też wystąpi Akustyczna Historia. Zapraszam Państwa serdecznie.
I don't need your smile. No, I don't need your touch. I don't want you to talk to me. I don't want you around. I know how it may sound, but I'm not like every girl in town. So please take it to the heart. I just want you to get out.
Serdecznie Państwa zapraszam do pubu Paleta w Rybniku we wtorek 9 sierpnia o godzinie 20 na prezentację kina niezależnego cotygodniowe. Tym razem zaprezentujemy filmy eksperymentalne, najciekawsze wybrane filmy eksperymentalne rybnickiej prezentacji filmu niezależnego RPFN, edycji już minionych 9. Także to będą takie króciutkie filmy animowane, teledyski, filmy, które warto zobaczyć. Po minucie, po półtorej minuty, złożone w taką półtora godzinną projekcję. Także bardzo Państwa zapraszam 9 sierpnia, pub Paleta w Rybniku, godzina 20, wstęp wolny.
13 sierpnia w sobotę w klubie Zwierciadło na ulicy Korfantego 3 odbędzie się impreza w cyklu Insomnia Event. Podczas trzeciej edycji zagra zespół Jesus Chrysler Suicide z Rzeszowa, który obchodzi w tym roku 20-lecie działalności. Koncert w Rybniku będzie pierwszym na jubileuszowej trasie zespołu. Na supporcie zagra zespół Pigs in Tank. Jesus Chrysler Suicide gwarantuje moc rock'n'rollowej zabawy, a więc wszystkich zapraszam i polecam to wydarzenie.
Paleta Pub w Rybniku zaprasza na trzeci już rockowy weekend. W piątek 12 sierpnia o godzinie 20:30 odbędzie się Rokoteka lata 70., natomiast w sobotę 13 sierpnia o godzinie 21:12 wystąpią dwa rockowe zespoły 2012 i Brandon Marlo. Wstęp wolny, zapraszam.
Chciałabym serdecznie zaprosić już 9 września o godzinie 18 na otwarcie wystawy batików. Przy okazji wystawy zapraszamy na wieczór krymsko-tatarski z niespodziankami. Będzie degustacja herbat oraz kuchni krymsko-tatarskiej. Przy okazji chciałabym również zaprosić na warsztaty tworzenia batików, które odbędą się w Rybnickim Centrum Kultury od 10 do 11 września. Jest to wyjątkowo ciekawa technika malowania tkanin, polegająca na malowaniu danego wzoru woskiem, a następnie zanurzaniu w kolorowej wodzie. Po kilkakrotnym takim nałożeniu najpierw wosku, potem zanurzeniu w wodzie powstaje dany wzór. Na koniec jest to prasowane przez taki specjalny papier, aby pozbyć się tego wosku i to już jest efekt końcowy, czyli w ten sposób wymalowana przepięknie, kolorowo, bardzo misternie, niejednokrotnie tkanina. Uważam, że to jest wyjątkowa okazja, żeby poznać, zobaczyć coś nowego, coś ciekawego. Także serdecznie zapraszam jak i na otwarcie wystawy, tak samo na warsztaty.
Witam widzów Kulturalnego Donosiciela. W tym roku po raz 10 od 13 do 16 października odbędą się Boguszowickie Dni Młodych. Jak co roku będzie to impreza łącząca muzykę, prezentację kina offowego oraz wystawy. Wszystkich chętnych, którzy by chcieli zaprezentować swoje zdjęcia oraz filmy, zapraszam do kontaktowania się z Domem Kultury w Rybniku Boguszowice, a zespoły, które by chciały wystąpić na tegorocznej imprezie, do wysłania swojego demo z trzema, czterema kawałkami plus informacja o zespole i kontakt z zespołem na adres Dom Kultury w Rybniku Boguszowicach, Plac Spokoju 1, 44 253 Rybnik. Serdecznie zapraszam.
Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym Kulturalnym Donosicielu. Chętnie bym tutaj jeszcze z wami został, postał sobie, żebyście mogli mnie pooglądać, ale nie o to chodzi, żeby mnie oglądać, a oglądać to, co dzieje się w rybnickiej kulturze. Więc uciekam. Na razie, cześć!